My z Alanem wybierzemy się za pastę. Mamy już przygotowane pomidory, mamy przygotowane ogórki, kroi się papryka. Ja bym prosił o dwie rzodkiewki pokrojone w kostkę.
Tego suszonego.
Fantastyczne zioło, słuchajcie, świetny dodatek. Pomachaj. W plasterki i wrzucamy tutaj do miski. Paczki do ręki, Ania każdemu. W tej książeczce znajduje się taki kalendarz od poniedziałku do niedzieli. I teraz co my w tym kalendarzu mamy? Słuchajcie, jest woda, są białka w postaci jajek, produktów mlecznych, mięsa, ryb i są węglowodany w postaci owoców, warzyw i pełnoziarnistego pieczywa oraz kasz. Co? Proszę. Proszę. Mała Akademia Zdrowego Smaku!